Cześć, przed chwilą pojawiły się nowe zdjęcia z trzeciego sezonu Dragons Rising. Dragons Rising. Dzisiaj je sobie przeanalizujemy i omówimy. Na pierwszym zdjęciu od razu rzucają się w oczy nowe włosy Jaya. Z boku widać nową wersję Zane. Również widać nowy strój Fraka, który jest teraz w drużynie Ninja. Za Ninja widać już dorosłego Raja. Ninja w trzecim sezonie mają bardzo fajne stroje, są trochę połączone z wcześniejszymi strojami, ale i tak dobrze to wygląda. Teraz przyjrzyjmy się innemu zdjęciu. Widzimy tutaj Arina ze skrzydłami i Rasa, a za nimi widać nowego smoka, ma naszyjnik z orłem, może to być jakieś nowe plemię lub może plemię orłów z Himy. Przejdźmy teraz do ostatniego już zdjęcia. Nie wiem, czy to jest fake, więc od razu uprzedzam, że nie jestem w stu procentach pewien, że jest to prawdziwe zdjęcie, ale możemy je sobie omówić. Widzimy tutaj Sorę i Arina w nowym stroju, którzy rozmawiają z generałami szkieletowej armii z pilotażowego sezonu. W Ninjago te szkielety miały nowe modele, ale w Dragons Rising bardziej przypominają te oryginalne. Ninja prawdopodobnie będą musieli się udać do jaskini tych szkieletów. To już wszystko na dziś. Jak macie jakieś pytania lub coś znaleźliście, to możecie napisać o tym w komentarzu. Cześć!